Cześć! Czas na kolejne wiedzowe wideo na kanale Questusa. Dziś pokażemy Wam, jak oferować i komunikować produkty, które będą idealnie dopasowane do potrzeb i pragnień naszych klientów. W ramach filmu o koncepcji Value Proposition dowiecie się między innymi czym jest propozycja wartości i jak zastosować ją w działalności organizacji, z czego składa się szablon propozycji wartości stworzony przez Osterwaldera i Pigneur, dlaczego dopasowanie jest tak ważnym elementem value proposition. Zaczynamy! W jaki sposób możemy Ci pomóc? To pozornie proste pytanie, kojarzone głównie z infolinią i obsługą klienta, jest w dzisiejszym niezwykle konkurencyjnym środowisku biznesowym kluczem do zyskania uwagi i zaufania odbiorcy. Choć organizacje wciąż prowadzą bezustanną wojnę na funkcjonalności produktów i objętość marketingowego przekazu, zwycięzcami coraz częściej okazują się te firmy, które w pierwszej kolejności złożą jasną, klarowną i wyróżnialną obietnicę sposobu, w jaki zaspokoją najgłębsze potrzeby klienta. Obietnicę tę nazywamy propozycją wartości, czyli w języku angielskim value proposition. Jak ją zbudować i wdrożyć w trybie przedsiębiorstwa? Już spieszymy z odpowiedzią. Niezwykle intuicyjną i prostą do zastosowania koncepcję propozycji wartości stworzyli Osterwalder i Pigneur. Ich książka Value Proposition Design jest dziś jednym z marketingowych i biznesowych elementarzy, a framework do tworzenia propozycji wartości należy do najczęściej wykorzystywanych narzędzi we współczesnych firmach. Składa się on z dwóch głównych części. Pierwszą z nich jest profil klienta, który w szczegółowy sposób opisuje odbiorcę, do którego organizacja planuje dotrzeć ze swoim produktem. Składa się on z trzech elementów. Pierwszym są insighty, czyli głębokie potrzeby, pragnienia, motywacje czy zadania, które zamierza wykonać klient. Dzielimy je na funkcjonalne, na przykład skoszenie trawnika, społeczne, jak na przykład chęć kreowania pożądanego wizerunku i emocjonalne, jak chociażby chęć przeżycia unikalnego doświadczenia. Drugim elementem są koszty, czyli wszystkie frustracje i bolączki, które irytują odbiorcę przed lub po realizacji określonej czynności. Są to także kwestie, które powstrzymują go przed podjęciem działania, czy też ryzyka społeczne, funkcjonalne, fizyczne, ekonomiczne czy psychologiczne związane z daną aktywnością. Trzecim i ostatnim elementem profilu klienta są natomiast korzyści, czyli czynniki pożądane przez klientów. Dla przykładu użytkownicy smartfonu potrzebują dotykowego ekranu, estetycznego designu czy dobrego aparatu.
Drugą część szablonu propozycji wartości stanowi mapa wartości związana ściśle z dobrem lub usługą, którą oferujemy. Podobnie jak profil klienta, składa się ona z trzech części. Pierwszą są produkty i usługi, czyli elementy oferty przedsiębiorstwa, które poddajemy analizie w ramach value proposition. Powinny one usprawniać realizowane przez klientów czynności w sferze funkcjonalnej, społecznej lub emocjonalnej, czyli po prostu zaspokajać ich potrzeby. Drugim elementem mapy wartości są reduktory bolączek, czyli te funkcjonalności i cechy dóbr i usług, które ograniczają koszty i adresują problemy konkretnych grup klientów. Dla przykładu Amazon rozwiązuje problemy klientów związane z niewielkim wyborem produktów i wolną wysyłką z innych sklepów internetowych, oferując bogaty asortyment dóbr oraz błyskawiczną realizację transakcji. Trzeci element mapy wartości stanowią natomiast źródła korzyści, czyli czynniki generujące wartość dla klienta. Przykładowo sklep internetowy Crutchfield oferuje swoim odbiorcom nie tylko odpowiadający na ich potrzeby asortyment, ale także bogaty pakiet usług dodatkowych. Wsparcie gwarancyjne, dożywotnią obsługę klienta, łatwy system zwrotów czy doradców personalnych. Jak zatem korzystać z szablonu propozycji wartości i stworzyć value proposition, które trafi w serce klienta? Przede wszystkim musimy poddać analizie zarówno naszego klienta, jak i oferowane produkty. Zbadanie ich cech i określenie, na ile odpowiadają one na potrzeby odbiorców, pozwoli nam nanieść poszczególne czynniki na konkretne części szablonu. Wówczas będziemy mogli ocenić, na ile zachodzi tak zwane dopasowanie, czyli moment, w którym produkty i usługi odpowiadają na konkretne potrzeby odbiorców, reduktory bolączek minimalizują problemy i koszty, które ponosi klient, źródła korzyści maksymalizują postrzeganą wartość dobra lub usługi. Mamy nadzieję, że dzisiejsze wideo dostarczyło Wam sporej dawki wiedzy na temat propozycji wartości. Aby krótko podsumować minionych kilka minut, przypomnijmy, że value proposition to jasna, klarowna i unikalna obietnica sposobu, w jaki firma zaspokaja najgłębsze potrzeby klientów. Zakłada ona nie tylko stworzenie chwytliwego hasła, ale również potwierdzenie obietnicy produktem, który faktycznie odpowiada na pragnienia odbiorców. Pamiętajcie również, że do tworzenia propozycji wartości warto wykorzystać sprawdzone narzędzia. Szablon Value Proposition Osterwaldera i Pigneur będzie doskonałym rozwiązaniem. To naturalnie tylko fragment marketingowej i biznesowej wiedzy, jaką mamy Wam do przekazania. Zajrzyjcie na nasz kanał i sprawdźcie inne edukacyjne filmy i koniecznie kliknijcie przycisk subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Przed nami bowiem jeszcze mnóstwo koncepcji i narzędzi do omówienia. Stay tuned!